Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu Vlogmas. Dzisiaj mamy sobotę 10 grudnia i znowu jedziemy do Ikei, bo ostatnio jak byliśmy w Ikei, to stwierdziliśmy, że kupujemy, a tylko jakieś tam pierdoły, kosze na śmieci, jakieś tam dodatki do mieszkania, nic konkretnego. Natomiast jak byliśmy, spodobała nam się jedna sofa i mówimy, a to może kiedyś, może inna, może w innym sklepie jeszcze popatrzymy, ale w końcu doszliśmy do wniosku, że ta sofa jednak nam odpowiada i byśmy ją <laughs> chcieli do naszego salonu, więc dzisiaj stwierdziliśmy, że jedziemy po sofę, a konkretnie nawet po narożnik. To też Wam pokażę, mam nadzieję pokażę Wam na miejscu, o którą konkretnie sofę nam chodzi. W tym momencie jest jakoś po godzinie 10, chyba zaraz zobaczymy. Jest godzina 10:38 dokładnie i już wychodzimy, jedziemy do Ikei. Mamy też w planach pochodzić po jakichś sklepach i popatrzeć już, mamy nadzieję, że kupić przynajmniej część prezentów gwiazdkowych, bo w sumie święta już za 2 tygodnie, a my nie mamy nawet jeszcze ani jednego prezentu, więc też mamy nadzieję, że trochę tych prezentów uda nam się już kupić, tak więc ja się teraz ubieram, zmykam na dół i jedziemy. W ogóle nie wiem, czy Wam wspominałam, ale jak możecie zobaczyć, mam nowe oprawki od okularów. Jakoś na początku listopada byłam w Vision Express, stwierdziłam, że pora pojechać na kolejne badanie wzroku, bo na ostatnim byłam chyba 2 albo 3 lata temu. No i rzeczywiście ta wada wzroku mi się minimalnie pogorszyła, więc też stwierdziłam, że sobie wyrobię od razu nowe okulary. Tamte oprawki nie do końca mi pasowały i nie byłam z nich zadowolona i bardzo rzadko w nich chodziłam, głównie chodziłam w soczewkach kontaktowych. Natomiast stwierdziłam, że zrobię sobie też nowe okulary, bo pomimo tego, iż często chodzę w soczewkach, czasami chciałoby się jednak założyć te okulary. Czy szczypie oko, czy po prostu nie ma czasu na to, żeby wkładać tą soczewkę, więc wybrałam sobie takie oprawki. To są oprawki metalowe, dosyć cienkie, nie takie grube, w takim lekko kwadratowym kształcie, ale też nie jakieś bardzo, bardzo duże. Jestem z nich bardzo zadowolona i wydaje mi się, że w końcu mi oprawki pasują do mojej twarzy, że je nie przytłaczają, nie są zbyt duże. Dajcie koniecznie znać, co myślicie, co myślicie o tych oprawkach, czy Wam się podobają, czy niekoniecznie. A ja się już ubieram i lecę na dół, bo Lena z Marcinem już na mnie czekają. Teraz.
Jesteśmy w Maku i czekamy na kawę.
Pobudzającym przeżycie. I już, no i wtedy
Coś jeszcze?
Nie.
narodu po prostu, tak? No właśnie.
Na pączka i na herbatę.
Czasami z wzajemnością.
Bo kawa z Maka to podstawowy punkt podróży.
Wyjazdu do Ikei.
My już w domu wróciliśmy z Ikei, tak naprawdę kupiliśmy masę rzeczy. Jest w tym momencie po godzinie 17. Mało Wam pokazywałam w Ikei, pokazałam Wam tylko tak naprawdę sofę, którą wybraliśmy, tylko w innej wersji kolorystycznej ją kupiliśmy. Natomiast kupiliśmy oprócz tego jeszcze kilka krzeseł do takiego stołu jadalnianego, na który czekamy. Biurko dla Marcina, takie właśnie pod komputer, krzesła i jakieś tam jeszcze kilka pierdół do domu. Tak naprawdę kupiliśmy masę, masę rzeczy i część nawet nie zmieściła nam się na jeden kurs do samochodu, dlatego przywieźliśmy część do domu i teraz Marcin jedzie jeszcze raz do tego magazynu Ikei, żeby odebrać resztę, a właściwie samą sofę, bo tylko sofa nam się nie zmieściła, więc jest po 17, a on jedzie z powrotem do Warszawy, pod Warszawę w sumie, żeby odebrać tą sofę, bo też chcemy mieć już z głowy. Tak jak Wam mówię, kupiliśmy też jeszcze parę jakichś tam rzeczy do mieszkania, jakieś tam dekoracyjne bardziej rzeczy. Ja się teraz biorę troszeczkę, żeby tutaj ogarnąć, bo też mamy jeszcze masę rzeczy w kartonach, które trzeba troszeczkę uporządkować, bo czekamy w czwartek. W zeszłym tygodniu zamówiłam meble w jednym ze sklepów meblowych właśnie do salonu, między innymi stół, komodę i jeszcze jedną szafkę i czekamy na ich dostawę, więc też część rzeczy jeszcze mamy w kartonach i powoli dopiero będziemy to rozpakowywać, jak te meble przyjdą i jak je złożymy. Natomiast to, co kupiliśmy dzisiaj w Ikei, pewnie będziemy składać dopiero jutro, bo mówię Wam, jest po 17, zanim Marcin pojedzie jeszcze tam do tego magazynu Ikei, to się jeszcze zejdzie, zanim pojedzie, wróci, odbierze, to pewnie będzie dopiero około godziny 20, więc dzisiaj może złożymy tylko biurko, a resztę rzeczy jutro. No i czekamy też na te rzeczy z BRW. Niestety nie udało nam się załatwić w ogóle tych kwestii prezentowych, bo tak mówimy szybko, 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 żeby z tej Ikei wrócić tutaj do mieszkania, żeby jeszcze zdążyć obrócić na drugi kurs właśnie po tą sofę. Natomiast no szybko, szybko, jest już 17, więc ani prezentów, ani sofy na razie. Ja się teraz biorę, tak jak Wam mówię, tutaj za ogarnianie i widzimy się później. Pomimo popołudniowej pory czas na kawę i dzisiaj zaraz zobaczymy, jaką wybierzemy. Ja w ogóle bardzo lubię wszelkiego rodzaju kawy smakowe i ostatnio kupiłam sobie jako taki dodatek do zwykłej kawy takie cappuccino. Jedno jest z mokate i jest korzenne, a drugie jest Candy Shop French Macaroni Taste. I to jest takie właśnie bardziej słodkie, trochę jakby migdałowe.
Natomiast to jest rzeczywiście takie cynamonowe, korzenne i chyba dzisiaj skuszę się na to. Natomiast nie jest to na pewno produkt, który można pić, że tak powiem, samodzielnie, tylko jego zalewać wodą, bo dla mnie on jest zbyt wodnisty, taki nijaki, w ogóle bez smaku. Biorę sobie swój kubek ulubiony, duży, który ostatnio dostałam na Mikołajki i dodaję to cappuccino jako taki właśnie dodatek do zwykłej kawy, taki dodatek smakowy i wtedy jest najlepsze. Yeah, mamy w końcu sofę, udało się, a nawet narożnik. Stwierdziliśmy, że zmontujemy go od razu, żeby już też nam te kartony tutaj nie zawalały miejsca i mamy już narożnik. Co prawda cały czas jeszcze czekamy na meble z tego meblowego, więc jeszcze tam z tydzień to na pewno, bo dopiero w czwartek je zamówiłam. Więc nie mamy tutaj większości mebli, jeżeli chodzi o salon i możecie zobaczyć, że tutaj w rogu jeszcze wszystko jest w kartonach, ale narożnik sofa już jest, więc jest jakiś postęp. Jakiś mebel w salonie już jest, więc jest dobrze. Jest, jest, jest. No, jest dobrze, jest fajnie, sofa, narożnik jest, przynajmniej jest już gdzie usiąść. Tak więc jesteśmy zadowoleni, jeżeli chodzi o resztę mebli, które dzisiaj kupiliśmy, to będziemy je skręcać jutro. I kupiliśmy jeszcze lustro, to Wam też od razu pokażę, bo lustro jest bardzo, bardzo fajne. Kupiliśmy lustro tutaj do przedpokoju, takie dosyć spore, z taką ładną, frezowaną ramą. To jest takie duże naprawdę lustro, w którym się cała sylwetka mieści, więc mega, mega fajnie. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego vloga. Też może jakoś bardzo dużo Wam nie pokazywałam i nie działo się tu jakoś nie wiadomo ile fascynujących rzeczy, ale mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie dodać łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. I do zobaczenia już jutro. Pa, pa!
Ooh, Merry Christmas, baby. Ooh, Merry Christmas.